Tylko leżeć na leżaku czy kocyku, coraz mniej osób tak spędza wolny czas. Przybywa aktywnych i świetnie, ale i sytuacji, w których coś poszło nie tak, jest coraz więcej.
Najczęściej są to drobne urazy, tak? Skręcenia, złamania. Natomiast sporo już w tym roku wydarzyło się wypadków wspinaczkowych i to te są charakterystyczne dla Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
Dzisiaj samorząd województwa przekazał promesy na wsparcie finansowe właśnie tych specjalistycznych grup, na wyposażenie, na wsparcie specjalistycznej kadry, po to, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie.
By ratować i pomagać, wciąż potrzebni są chętni, świetnie przeszkoleni ludzie i sprzęt. To nie są tanie rzeczy, ale by Małopolska nadal była mekką dla aktywnych, pieniądze na to muszą się znaleźć. I są.